Cześć kochani, dzień dobry wszystkim. Tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was w czytaniu miesięcznym. Będziemy dzisiaj omawiać luty 2026. Styczeń już za nami, bardzo, bardzo to leci. Pięknie Wam dziękuję za Waszą obecność na moim kanale. Pięknie Wam dziękuję za maile, za wiadomości, za kawki, za obecność na targach. Najbliższe odbywają się w Toruniu 31 stycznia i 1 lutego, czyli już w ten pierwszy weekend lutego. Do zobaczenia wszystkim tym osobom, które chciałyby się ze mną spotkać na żywo i w ten sposób skorzystać z czytania u mnie. Jeżeli nie możecie się pojawić, to zapraszam do czytań zdalnych w formie nagrania, opisu, rozmowy. Takie czytania są tak samo jakościowe. Nie kontaktujemy się przez fizyczną sferę tylko i wyłącznie. Zawsze, od zawsze kontaktujemy się przede wszystkim mentalnie. Wszyscy jesteśmy wibracją i nic nie szkodzi, że się nie widzimy. Czujemy się zawsze. Zapraszam również na mojego bloga. Tam za niedługo pojawi się nowy tekst, na którym już pracuję. I chciałabym Was też poinformować, że 15 lutego jestem w Warszawie na jednodniowym wydarzeniu ezoterycznym Ezofest w niedzielę. To wydarzenie ma miejsce w Pałacu Kultury i Nauki. To chyba tyle z mojej strony. Życzę Wam wszystkiego dobrego, wspaniałego miesiąca i przechodzimy do prognozy. Cześć zodiakalne wagi, witam Was bardzo serdecznie. Najpierw wylosuję dla Was runę na ten miesiąc. Odwrócona Berkana. Runa jest odwrócona, więc od razu sobie wylosuję karty. Co tutaj blokuje być może jakieś nowe początki, co blokuje możliwość zajścia w ciążę, co blokuje Twoją kobiecość, co zatrzymuje jakąś kobietę, tak? Dlaczego jakaś kobieta broni do siebie dostępu?
Dlaczego z jakąś kobietą jest problem, bo o tym może mówić Berkana. Dlaczego nie jest to najlepszy miesiąc, żeby coś zaczynać? O tym mówi również Berkana. Zobaczymy. Do kobiet zwróćcie uwagę na piersi, mówię to w kontekście zdrowotnym, jajniki, do mężczyzn i jądra. Ok. Może być też kwestia płuc, na to też zwróćcie uwagę w sensie zdrowotnym. Rydwan, głupiec, królowa kielichów. Okej, okej. Dobrze. Waga. As mieczy, król monet, giermek buław, rycerz monet, królowa buław i rycerz buław. Dużo ludzi. Dużo ludzi, z którymi rozmawiasz, z którymi dyskutujesz, z którymi przeprowadzasz trudne rozmowy. As mieczy. As mieczy jako główny motyw tego miesiąca to jest prawda przede wszystkim. I jeszcze mamy królową kielichów na spodzie. Więc myślę, że będziesz tutaj o czymś rozstrzygał i rozstrzygała, o czymś związanym z konkretnymi osobami. Właściwie pokazały nam się tutaj wszystkie. No oprócz mieczy, tak? Nie mamy figury mieczowej, czyli niekoniecznie tutaj zaznaczy się w tym miesiącu żywioł powietrza. Natomiast poza tym mamy wszystkie żywioły, tak? Mamy ogień, mamy ziemię, mamy wodę. As mieczy może mówić o możliwościach, o szansach, o pomysłach, o nowych przedsięwzięciach, które będziesz realizował z innymi.
As mieczy może też mówić o odcięciach, o rozstrzygnięciach, o zaskoczeniach, które przyjdą ze strony wspomnianych osób. Berkana mówi o tym, że nie, odwrócona Berkana mówi o tym, że nie wszystko jest dla ciebie, nie we wszystkie kierunki, szanse czy też ryzyka należy iść. Nie wszystkie osoby są szczere, nie wszystkie osoby są prawdziwe i nie wszystkie osoby są, nie na wszystkie osoby można liczyć. Giermek buław i rycerz buław, tak samo królowa buław, to jest ogień, który może się łatwo wypalić. Pomysł może być genialny, as mieczy, bo to jest przejaw geniuszu, nowoczesności, również zaskoczenia. Natomiast ty możesz być postrzegany i postrzegana jako osoba, która ten pomysł realizuje, czyli jako wyrobnik, rycerz monet. Możesz być też postrzegany i postrzegana jako sponsor, król monet, dla tego typu osób. Bo ktoś ma świetny pomysł, tutaj jest super idea, ale brakuje środków, a niektórym też może zabraknąć wytrwałości. Więc as mieczy mówi: wybieraj mądrze, żądaj konkretów. Już u samego początku, już u zarania danej idei, projektu, przedsięwzięcia. W kontekście uczuciowym to też jest informacja, że okej, będzie tutaj wiele możliwości, żeby się spotkać, poznać kogoś, poflirtować, umówić się, ale niekoniecznie te związki i te relacje przetrwają próbę czasu. To też musisz sprawdzić. As mieczy mówi: sprawdzaj wszystko. Autentyczność, szczerość spotkanych osób. Tak samo ty musisz być autentyczny i szczery. As mieczy to są odcięcia, to są zakończenia, to jest robienie porządków. Więc może być tak, że któraś z tych postaci, mogą to być osoby nowo poznane, od razu jest do odsiewu.
Czyli z tymi osobami nie warto. Szkoda czasu, szkoda energii, szkoda pieniędzy, szkoda zachodu, szkoda emocji. Oczywiście wszystko zależy od tego, czego szukasz, na przykład w sensie uczuciowym, tak? Jeżeli jesteś nastawiona i nastawiony na związki ekscytujące, acz nietrwałe, to na pewno w lutym to dostaniesz. Natomiast jeżeli szukasz czegoś bardziej stabilnego i na lata, to to musisz sprawdzić. Tu jest taki potencjał. Mamy króla monet i mamy rycerza monet. Natomiast to trzeba sprawdzać. Kieruj się też do osób, które masz już sprawdzone i wypróbowane. Rycerz monet w tym sensie jest dobrym, wieloletnim przyjacielem, przyjaciółką. Król monet to jest osoba, na którą możemy liczyć finansowo. To jest ktoś stabilny, ktoś przewidywalny, ale też ktoś wymagający. I w tym sensie te dwie karty razem z tym asem mieczy mogą mówić o potencjale na dofinansowanie, dotacje, wsparcie finansowe, inwestycje w Twój intelekt, w Twoją wiedzę, bo as mieczy czyni nas cennymi pracownikami, czyni nas intelektualistami, czyni nas osobami bardzo chłonnymi pod względem wiedzy, pomysłów, idei, często bardzo przyszłościowych, w jakimś sensie prześcigających czas. Natomiast przy tej odwróconej Berkano może niekoniecznie dziel się swoimi pomysłami z innymi, bo mogą ci zostać ukradzione. Wiedz, komu możesz zaufać. Jest tutaj jakiś element zaskoczenia w tym miesiącu. Ktoś zaskoczy cię ripostą, ktoś zaskoczy cię pomysłem, ktoś zaskoczy cię jakąś fajną propozycją, wspólnym przedsięwzięciem, które będzie bardzo ekscytujące. Rób jak czujesz, bo tutaj są bardzo szybkie realizacje, szybkie przedsięwzięcia i szybkie projekty, w których trzeba będzie szybko zdecydować, czy w to wchodzę, czy też nie, czy to realizuję, czy też nie. Natomiast miej już u zarania bardzo dobre rozpoznanie tej sytuacji.
Dużo ludzi wokół Ciebie i ta rotacja też <clears throat> osób, z którymi przebywasz, osób, z którymi pracujesz, współpracujesz, kooperujesz, też będzie miała miejsce, ponieważ tak jak powiedziałam, w Asie Mieczy również odcinamy, wyłuskujemy z tego towarzystwa osoby, z którymi którym możemy zaufać, wobec których możemy być, sami możemy być prawdziwi i autentyczni, niczego nie musimy udawać. To jest miesiąc prawdy. I prawda będzie w cenie. I myślę, że Ty tutaj będziesz bardzo dobrze rozpoznawać. Jeżeli ktoś broni do siebie dostępu, berkana, kobieta, jeżeli ktoś tutaj coś Ci proponuje, to warto zobaczyć, być może też zweryfikować, skonfrontować, zapytać innych, sprawdzonych Tobie, sprawdzonych przyjaciół, sprawdzonych kontrahentów, współpracowników, czy warto w to iść. Możesz się też dowiedzieć w jakimś sensie o czymś nieoficjalnie i w sposób nieoficjalny coś uzyskać, coś dostać, dostęp do jakiejś nowej drogi, do jakiejś nowej możliwości. Interesujący miesiąc, ekscytujący powiedziałabym. Wszystkiego dobrego Wam życzę.